Jo, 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 cześć siemanko, witam was serdecznie na dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku gramy w Minecrafta. Zostawcie łapeczkę i subika z dzwoneczkiem. Ja się wyrobiłem. Miało być to G T A, ale jak na złość G T A nie idzie po mojej myśli, a mamy Minecrafta. Yy, nie wiem czemu to tak wygląda, co, yy, bo mam obecnie Minecrafta Launchera, ponieważ mój obecny Minecraft nie działa. Rozpoczynamy Survival. Survi. Nie no, piszemy Mine Minecraft. Na przetrwanie normalny, tu mamy domyślny, yy, domyślny i tu mamy takie, dobra. Stwórz nowy świat. Jak widzicie, mam komputer, wczytuje się zdecydowanie szybciej, więc F P S-ów też może być więcej, dlatego z tego powodu się cieszę, że F P S-ów może być więcej. Nie ograniczyłem F P S-ów, dlatego z tego powodu się cieszę. Co to mi za skina wrzuciło? Jestem Iron Manem, okej, jestem Iron Manem. F P S-ów mamy koło sześćdziesięciu klatek, to równo sześćdziesiąt klatek, dobra. No to co? Robi się noc, my, y, chyba słońce wstaje. Ja, o, tam jest dżungla. Nie mam, na razie póki co nie mam Optifine'a, jestem Iron Manem. Dlatego. To sobie niszczymy, nie wiem dlaczego wrzuciło mi Iron Mana, ale trudno. Yy, dajcie znać, yy, c-, jakie serie chcecie z Minecrafta. Yy, bo mianowicie ja obecnie, yy, na razie póki co wymyśliłem, że będziemy póki co będziemy grali, yy, w survival. Widzicie? Ja już potrafię. Czy wy... Kuźwa. Czy wy tak też potraficie? Dobra. Yy, robimy sobie teraz tak, yy, tak. Yy, drewniany kilof. Tu idzie ta sadzonka. Dobra, drewniany kilof. Idziemy się wkopać gdzieś tu. Wkopujemy się. Poczekajcie, bo muszę sobie przyciszyć nieco, bo ja się nie chcę, bo to jest głośno nieco, a też tu było parę zabawy z tym, no to dobra. No to lecimy z tym koksem. Mamy epokę kamienia, lecimy. Lecimy. Myślę, że tak na spokojnie. Yy, mi się nie wyświetla, która jest minuta odcinka, będę musiał, więc czasami jeżeli nie będziecie widzieli, no to znaczy, że sprawdzam w O B S-ie, która jest minuta odcinka, bo nagrywam to O B S-em i mi się nie wyświetla.
No to to jest zdecydowanie lepiej. Yy, szkoda, że mi się nie wyświetla, to żałuję, ale trudno. Dobra, yy, poczekajcie, to ja już sprawdzę, która jest minuta w odcinku. W odcinku jest dopiero trz-, trzecia minuta. O kurde. Jest dopiero trzecia minuta, a zajmowało nam tak z dwadzieścia. Dobra. Yy, pyk kill off. Yy, robimy sobie Robimy sobie toolsy. Yy, między innymi zrobimy sobie yy, sikierkę. No i myślę, że możemy iść. Yy, chwila, jeden, dwa. To mi niepotrzebne jest. No i teraz bierzemy to, to, yy, to też mi jest niepotrzebne. I lecimy w kierunku dżungli. O! Tu jest to, co ja potrzebowałem, czyli jedzonko. Gram na, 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 na wersji jeden, Minecraft jeden dziewiętnaście, jeden dziewiętnaście cztery. Mam nadzieję, że widzicie moją kamerkę, bo ja nie mam podglądu, dlatego to jest o tyle problem. Ale na razie musicie, jeżeli chodzi o live'y, no to musicie sobie poczekać na live'y, bo na razie muszę sobie słuchawki wymienić, bo korzystam, no nie z takich wygodnych dość jak na to, jak na nagrywki, ale damy radę. E, dobra, e, gdzie lecimy, bo nie wiem. E, przebijmy się przez dżunglę, bo w dżungli może być ta piramida, a piramida, no to piramida, no to kurde, no to widzowie, może, może już z diaksy znajdę. Nie no, idziemy próbować się przebić tutaj przez, yy, przez tutaj, przez to. Yy, przez, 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 no właśnie, przez yy, dżunglę. I liczę, że znajdziemy coś ciekawego. No póki co mam tylko, yy, tylko, o kurde. Yy, póki co mam tylko jedną wełnę, a potrzebujemy trzy, trzy wełny, żeby, żeby mieć, żeby sobie łóżko zrobić. Mamy, kurde, kurde, świnka, chodź tu. Widzowie, mam, y, dajcie znać, co wy na to, żeby zagrać na przykład wy, y, żeby, żebym ja spróbował zainstalować do Minecrafta, mianowicie spróbował, nie obiecuję, że dam radę, ale spróbował zainstalować paczkę modyfikacji Better Minecraft. To jest, y, jeżeli nie oglądaliście, y, polecę y, obejrzeć, wbicie sobie do Kubira. On nagrywał Przeżyłem sto dni w lepszym Minecraft Hardcore. No i tak jest. Dobra. Yy...
W jeden dziewiętnaście... Kurde, nie grałem dawno w jeden dziewiętnaście, ani da-, nie śledziłem jakoś tego Minecrafta. Mamy lava pool, no, lava poola. Dawno nie grałem, nie śledziłem tego Minecrafta i nie wiem co naprawdę, nie pamiętam. A, wiem co jest w jeden dziewiętnaście zostało dodane. Warden. No to widzowie, na pewno pójdziemy odwiedzić Wardena, ale musi, musimy jeszcze chwilę się dozbroić, no bo kurde, tak jak obecnie wygląda, mimo że jestem w zbroi Ar-, e, Ironmana, no to kurde, widzowie. O, jest wioska! Jest wioska! Lecimy do wioski! Dobra, lecimy do wioski. Jest wioska. E, liczę, że mnie do-, dosyć dobrze słychać. Bo ten film będę chciał tak, żeby trwał z dwadzieścia pięć minut, no bo też nie chcę coś za dużo siedzieć przy tym montażu, bo póki na chwilę obecną montuję sobie sam. Bo nie chcę wydawać pieniędzy na montażystę, a zawsze wy cieszycie się, że są te filmy. Zostawcie łapeczkę oczywiście i suba z dzwonkiem, żeby żaden was film nie ominął, bo teraz, czy ja wiem, co jest? Co jest? Szkoda, że nie mam Optifine'a. Kurde, no. Dobra. Yy, oho, już takie mnie zmęczenie dopadło. Już, dobra, mamy, mamy łóżko. Zawsze coś. Eee, co tu jeszcze jest? Hejbale są. Eee, to potrzebuję zrobić sobie tak. Idziemy pozbierać hejbale. <clears throat> Jest golem, ale golema raczej nie będę zabijał, bo nie ma sensu. Pusta mapa, papier, patyki mi się nie przydadzą z tego, bo kompas... Kompas jest w ogóle niepotrzebny. Kurde. O, chleb, to zawsze sobie coś zjem. A, już wiem czemu, czemu to jest skrzynka, dobra. Szybko. Yy, chleb więcej, tu mi nic nie trzeba. Tu też nic nie ma. Dobra, teraz tu. Tu nic nie ma. Tu byłem, tu nie byłem. Yy, o, siodełko. I mamy skórzaną zbroję. To się podoba. Yy, Więcej chleba, drugie siodełko, dobra. Zbroję już mam, to mi nie potrzeba drugiej. Yy, kurde, tak, tak jak widzę, to... O, jest wiadro, okej. Dobra, nie musimy zabijać golema. Yy, tu nic nie ma w tym domu. Teraz ten ino. Yy, o. To jest rzecz, która się bardzo przyda. Jeszcze powiedzcie, że to się powinno siekierą niszczyć, ale dobra, mniejsza o to. Możecie mnie nazwać bambikiem, ale... Kolejne siodło, drugie już. Tu byłem. Yy, nie ma naprawdę dużo więcej hejbali? Sądziłem, że będzie więcej hejbali, ale... Naprawdę nie ma za dużo tych hejbali. Kurde no. Kuźwa. Sądziłem, że będzie więcej hejbali. Teraz patrzymy, która minuta? Dziesiąta dopiero. A to łatwo, dobra. Yy, myślę, że możemy wyruszyć. Słońce dopiero zachodzi, ale... Yy, myślę, że możemy wyruszyć yy, nieco gdzieś. Albo w wiosce się zatrzymamy póki co? No, myślę, że to, że to jest rozsądne, żeby póki co się w wiosce zatrzymać. Potem zobaczymy, co dalej. Czy opuszczamy to i się przenosimy? Czy nie? Yy, mamy do, dokładnie dzień zero, ale zaraz pójdziemy spać, nie w swoim łóżku, ale... Ale mniejsza o to. Yy, nie zrobię skrzynki, ale za to zrobimy, yy, za to zrobimy dużo, hej, yy, za to zrobimy tak, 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 tak i tak. trzydzieści chlebków, czterdzieści cztery chlebki. Dobra. Kurde, serio nie mogę iść spać. Dobra. Kurde, no, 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 widzowie. Kurde, no. Dobra. Yy, ej. Wiesz, że to nieładnie zajmować czyjeś łóżko komuś. Kurde, wie, wiesz co ci powiem? Wiesz co ci powiem? Pójdziemy spać razem. Pójdziemy. Kurde. Typie. Dobra. Nie no, będę dobry i wiesz co ci powiem? A, on poszedł, dobra. No to ja, ja mogę spać. Dobra.
Oho. Te bugi moje ukochane, dobra. Ej, co wy tu robicie? Dobra, yy, zrobimy sobie... Kurde, no, bo ja nie chcę żadnego z was uderzyć, a oddać wam mianowicie to tu. Dobra, ja mówię, że spróbuję gdzieś się tu przenieść. O, to jezioro jest idealne. Poczekajcie, bo muszę zaś się poprawić, bo zaś mi zaczyna krew pulsować w nodze. Nie wiem dlaczego. O! Póki co, tym, tymczasową bazę rozbijemy sobie o w, tutaj w tym miejscu. Tymczasowo. Tymczasową bazę. Yy, kurde, łopaty nie zrobiłem. Dobra. Dobra, robimy łopatę. Tymczasowo się tu wkopujemy. Póki co tymczasowa baza, nie robię jej zbyt szerokiej, bo to nie ma sensu. Tu dwie kratki. Tu też dwie kratki, będzie, będzie idealnie. Tymczasowo póki co nie będę podskakiwał, bo to... No bo dobra. Dobra, yy, teraz crafting tab mi został. Dobra, crafting. Robimy piec. Robimy drugi piec. Ale on póki co zostaje u mnie w ekwipunku. I teraz idziemy ściąć to drzewo. Dobra, teraz wracamy. Teraz robimy tak, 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 tak. Tak. Tak, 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 tak. Tak. Tak, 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 tak. I teraz tak, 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 tak. Dobra. Bierzemy się za przepalanie jedzenia. A zaś czym ja to przepalę?
Dobra, weźmiemy sobie i pójdziemy, zniszczymy to tutaj. To tutaj drzewo. Dobra, pięknie. I teraz to sobie przerobię na deski, które idziemy przepalić, które wrzucimy do wędzarki. Dobra. Jest idealnie. Minuta odcinka to jest mianowicie piętnasta, prawie szesnasta, dlatego jak najbardziej mi się to podoba, że jest yy, ta minuta odcinka. Wy widzicie ten tutaj ekran. Nie wiem, nie wiem jak z myszką, ale liczę, że tu raczej nic nie będę robił w montażu, bo no nie wiem, czy zdążę dziś zrobić cokolwiek z montażem, ale weźmiemy się i może pozbieramy jakieś tu surowce. Węgiel. Ja mam Optifine'a, dlatego to będzie przeszkadzało bardzo póki co. Ale ja, widzowie, liczę na to, że jeżeli wbijecie pod tym filmem pięć łapek w górę, to obiecuję wam, że robimy day, że robimy mini maraton. A maraton będzie trwał mianowicie... Ile może trwać? No, załóżmy, że maraton będzie trwał koło... A już to się przepaliło? Dobra. Yy, no. Dwa dni maratonu wam dam. To obiecuję. Że dam wam dwa dni maratonu. Jeżeli dobijecie te pięć łapek w górę. Dam wam dwa dni maratonu. To wam, widzowie, obiecuję. Teraz idziemy y, pokopać nieco. Idziemy poszukać niektórych złóż. To jest... O kurwa. Yy, widzowie, przepraszam. Nie miało być przekleństwa. O kurcze. Przepraszam, widzowie. Przepraszam, ale... Jakiś dziwny to był odruch. Dobra. S, zombie to na S. Kurde, creeper. Chodź tu, creeper. Yy, yy, to jest tak, tak, to nie mam przeznaczone na dzieci, ale widzowie. Kurde, creeper. Chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź. Chodź tu. Chodź. Dobry creeper.
Dobra. O, węgiel odkrył. E, to dobra, mamy więcej węgla. Yeah, boy. Dobra, to niszczymy. Bo nic tu nie widać. Wy pewnie też nic nie widzicie, jak ja. Gram na jakości nastrojowej. Ktoś się pytał pod poprzednim moim dzisiaj filmem, jaka specyfikacja. Specyfikacji wam nie wrzucę, bo dokładnej nie znam. Bo ten komp był mianowicie składany. Nie, specyfikacji nie podawałem dokładnej. Coś tam poulepszam. Nie jestem pewny, co jest, ale jeżeli chcecie, żebym wam kiedykolwiek pokazał, jak wygląda obecny komputer, no to serdecznie daję, dajcie znać w komentarzach. Ok, dziewiętnasta minuta odcinka. Jeżeli drapie się po, po nosie, no to przepraszam, yy, przepraszam bardzo. Dobra, myślę, że ostatnią aktywnością w tym odcinku będzie, że sobie pozbieramy drewno. Pozbieramy sobie drewno. I myślę, że będzie fajnie, drewno sobie pozbieramy. Dobra, e, teraz yy, no liczę, że dźwięk jest w miarę dobry. A nie, nie, przepraszam, chamski za przeproszeniem mówiąc. No liczę, kurde, no liczę, że ten dźwięk jest dobry, dlatego. Dobra. Dobra. Ej, przy tych sześćdziesięciu klatkach to naprawdę dobrze to śmiga. Ej, jestem ciekawy, ja to widzowie spróbuję sprawdzić. Teraz przy was. Czy jeżeli bym na przykład zmniejszył sobie to tu wszystko, to ile bym miał łącznie F P S-ów? Nie, jest stałe sześćdziesiąt klatek. Ok, czyli tu sobie dajemy na dwanaście. Tak samo tutaj też dajemy na dwanaście. Jeżeli chodzi o limit F P S-ów, czy jeżeli dam pięćdziesiąt, to mi spadnie do pięćdziesięciu klatek? Tak. Czyli, czy jak dam teraz siedemdziesiąt, to mi dźwignie do siedemdziesięciu? Nie, mamy stałe sześćdziesiąt klatek. I o to chodzi. Ja, mi się podoba, mamy stałe sześćdziesiąt klatek. Mi się to jak najbardziej podoba. Dlatego jeszcze teraz tu sobie pozbieramy nieco drewna.
Pójdziemy jeszcze popolować na świnki i myślę, że czas już kończyć ten odcinek. I mam nadzieję, że się cieszycie z mojego powrotu na YouTube. Ale choć ten powrót już był dawno wiadomy, że w końcu powrócę, ale la, z, po, powróciłem zdecydowanie w lepszym tempie, zdecydowanie innym programem nagrywam i zdecydowanie inna jest jakość dźwięku. Przepraszam, bo mi nos zatkało. Yy, jest zdecydowanie inna jakość dźwięku, no i no i myślę, że będzie fajnie. Dlatego widzowie, piszcie, czy to co chcecie, piszcie, macie dozwolone. Ale proszę was, nie obrażajcie mnie. Też się dopiero uczę. Dlatego pamiętajcie widzowie, każdy uczy się na własnych błędach. Ale dobra, piszcie, jeżeli piszcie propozycje, co robimy w następnym filmie. Mianowicie w tym filmie jest to teraz minuta dwudziesta druga. Widzowie, ja się w tym momencie z wami żegnam. Nie wiem, co zrobicie, ale ja się z wami mianowicie żegnam. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Nie wiem kiedy, a do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Elo. No, trzymajcie się. Elo.